Gość w Centrum to cykl spotkań przygotowanych przez Centrum Edukacji Ekologicznej w Grudziądzu. Na spotkania zapraszani są specjaliści w różnych dziedzinach, którzy chcą podzielić się wiedzą i odpowiedzieć na pytania uczestników. Tym razem spotkanie nosiło nazwę Jak właściwie opiekować się pupilem, a gościem była Judyta Dulka, lekarz weterynarii.
Postaram się opowiedzieć o najczęstszych błędach, mitach i zabobonach, jakie dotyczą zwierzęta, a także o tym, jakie problemy dotykają nasze zwierzęta od wczesnego wieku, jako dziecięcego, <laughs> niemowlęcego, szczenięcego i kocięcego oczywiście, do starości.
Z uwagi na zbliżający się okres wakacyjny został poruszony temat rozsądnej adopcji i kupna zwierząt.
Po pierwsze, trzeba robić wszystko z głową. Nie możemy ulegać naszym emocjom dotyczących na przykład tego, że chcemy małą, puchatą kulkę. Musimy pamiętać, że zapraszamy do domu małego drapieżnika i musimy zrealizować jego potrzebę tak, żeby nie chciał na nas polować.
Okazuje się, że wiek, jaki powinien osiągnąć kot, aby móc go adoptować, to aż cztery miesiące.
Nikt nie, nie wychowa kociaka lepiej niż kocia matka e, czy jego rodzeństwo. My nie jesteśmy w stanie nauczyć kota tego, co robi jego prawdziwa rodzina.
Omówiono również kwestie żywieniowe.
Jeżeli chodzi o kwestie pokarmowe, taką idealnym modelem karmienia kota, może to zabrzmi kuriozalnie, byłoby wypuszczanie mu co dwie godziny myszy na dom. Bo po pierwsze, by się wyżył, miałby co robić i zjadłby posiłek, do którego został ewolucyjnie przystosowany. No to jest no nierealne, no nie ukrywajmy.
Spotkanie miało na celu przede wszystkim pokazanie, jak wiele obowiązków i wyrzeczeń wiąże się z przygarnięciem zwierzęcia. Już wkrótce poinformujemy o kolejnym spotkaniu z cyklu Gość w Centrum. Dziś w Ośrodku Szkolenia i Wychowania O H P w Grudziądzu odbyło się wojewódzkie zakończenie roku szkolnego. Był to między innymi czas na podsumowanie kolejnego roku nauki oraz osiągnięć placówki i uczniów z całego województwa.
Dzisiaj mamy takie uroczyste zakończenie roku szkolnego uczestników wszystkich ochotniczych hufców pracy w województwie kujawsko-pomorskim. W tym roku akurat wybraliśmy Grudziądz, dlatego że co roku jest w innej jednostce, po takie pożegnanie. W zeszłym roku było w Toruniu.
Uczniowie z najlepszą frekwencją i wynikami w nauce zostali wyróżnieni nagrodami.
Dzisiaj był taki dzień na wyróżnienie uczestników, którzy najbardziej się angażowali w życiu hufca. To były osoby, które miały dobrą frekwencję w szkole, bardzo dobre wyniki, które brały udział w różnych inicjatywach, które tak brały udział w życiu hufca. Takie praktycznie najlepsi uczestnicy.
Nasza jednostka znajduje się w czołówce najlepszych komend w Polsce. Z tego wynika, że hufiec pracy ma pozytywne opinie, a młodzież ma zapewnioną dobrą opiekę i warunki do nauki.
Dużo teraz stawiamy na promocję, chcemy pokazać społeczeństwu, jak dużo robimy dla młodzieży, jakie mamy formy wsparcia dla tej młodzieży ciężkiej, której niekoniecznie, która ma w sumie trudną sytuację, niekoniecznie z własnego powodu.
Kadra pedagogiczna poza nauką zapewnia młodzieży atrakcje, takie jak wyjazdy na wycieczki integracyjne czy liczne konkursy, w których mogą się rozwijać. Teraz czas na upragnione wakacje.
Na rynku głównym w Grudziądzu zainteresowane osoby miały możliwość uzyskania informacji dotyczących procesu rewitalizacji, który już wkrótce zacznie rozwijać się w naszym mieście. Ponadto mieszkańcy mogli już zgłaszać swoje pomysły do realizacji.
Są to różne pomysły. Z jednej strony są to takie typowo inwestycyjne, mające na celu e, e, powiedzmy przygotowanie infrastruktury pod przyszłe działania. Między innymi urząd planuje remont dwóch spichlerzy.
Pomysły może zgłosić każdy bez względu na wiek.
I tak naprawdę nie ma jako tako ograniczeń, bo to są tak naprawdę na razie wstępne pomysły, które znajdą się w programie. Więc potem trzeba oczywiście postarać się o to, żeby zdobyć na nie dofinansowanie z różnych źródeł, począwszy od źródeł unijnych.
O swoich wizjach na zmianę w naszym mieście opowiedzieli nam mieszkańcy, którzy odważyli się zaproponować coś nowego w naszym mieście.
Na pewno jakieś warsztaty zajęciowe dla młodzieży, która stoi po bramach, pije, pali i nie mają co ze sobą zrobić. No, zaproponowaliśmy tutaj stoły do tenisa stołowego, które mogą ustać w plenerze. E, jakieś warsztaty, świetlice z grami.
Pomyśleliśmy z mamą i siostrą, że sprzątanie ulic albo na przykład jakichś parków przez więźniów albo osoby zadłużone, żeby mogli się tak jakby pomóc temu miastu.
Frekwencja nie była zbyt duża, jednak mamy nadzieję, że znajdą się kreatywne osoby, które zechcą podzielić się swoimi pomysłami.